A co, jeśli powiedziałbym ci, że jeden z największych cudów Biblii wcale nie był cudem, lecz prawem? Że Jezus nie rozmnożył chleba dlatego, że poprosił Boga o więcej, ale dlatego, że aktywował zasadę, której niemal nikt nie zauważył? Zwróć uwagę. Zanim pojawiła się obfitość, zanim nastąpiło jakiekolwiek rozmnożenie, wydarzyło się coś bardzo konkretnego. I ten szczegół zmienia wszystko. Ponieważ gdy naprawdę zrozumiesz, co tam się wydarzyło, uświadomisz sobie, że ta sama zasada działa również dzisiaj. I może właśnie teraz blokować albo uwalniać obfitość w twoim własnym życiu. Jeśli tego rodzaju treści poruszają w tobie coś głębszego, rozważ subskrypcję, aby kontynuować tę drogę odkrywania. Przez wieki rozmnożenie chleba było postrzegane jako coś odległego, nieosiągalnego, zarezerwowanego wyłącznie dla jednego człowieka w konkretnym momencie historii. Coś pięknego, ale niemożliwego do powtórzenia. Jednak co, jeśli ta interpretacja jest niepełna? Co, jeśli tamten moment nie był złamaniem praw wszechświata, lecz doskonałą demonstracją tego, jak one naprawdę działają? To pytanie zmienia wszystko, bo jeśli nie był to odosobniony cud, to było to nauczanie. A jeśli było to nauczanie, to zostało dane po to, by je zrozumieć. A jeśli zostało dane po to, by je zrozumieć, to zostało dane po to, by je stosować. Biblia nie opisuje tego wydarzenia jako spektaklu. Opisuje proces. Moment realnego braku, ludzi głodnych, ograniczone zasoby, brak widocznego rozwiązania, pięć chlebów, dwie ryby, nic więcej. Ten szczegół jest kluczowy, ponieważ punktem wyjścia nie była obfitość. Był nim brak. A jednak wydarzyło się tam coś, czego niemal nikt nie dostrzega. Jezus nie prosił o więcej jedzenia, nie narzekał na niedostatek, nie koncentrował się na problemie. Zanim nastąpiło jakiekolwiek rozmnożenie, zanim doszło do jakiejkolwiek zmiany zewnętrznej, aktywował się stan wewnętrzny. I to właśnie odróżnia tych, którzy żyją uwięzieni w braku, od tych, którzy wchodzą w przepływ obfitości. Większość ludzi wierzy, że rzeczywistość musi się najpierw zmienić, aby mogli poczuć się bezpieczni, pewni, wdzięczni. Tam jednak kolejność została odwrócona. Świadomość pojawiła się przed manifestacją. I to jest punkt, który całkowicie zmienia sposób czytania tego fragmentu Biblii. Bo nie mówimy tu o chlebie. Mówimy o świadomości. To, co się tam wydarzyło, nie zależało od ilości dostępnych zasobów, lecz od stanu wewnętrznego tego, kto prowadził całą sytuację.
I to rodzi niewygodne pytanie. Ile razy czekasz, aż życie się zmieni? Podczas gdy w rzeczywistości to twój stan wewnętrzny musi zmienić się jako pierwszy. W kolejnej części wejdziemy dokładnie w ten punkt. Ponieważ to, co Jezus zrobił przed jakimkolwiek rozmnożeniem, ujawnia pierwszy klucz prawdziwej obfitości, o którym prawie nikt nie mówi. Istnieje pewien szczegół w tamtym wydarzeniu, który niemal zawsze umyka uwadze. Prosty gest, cichy, ale decydujący. Zanim doszło do jakiegokolwiek rozmnożenia, zanim pojawiła się jakakolwiek widoczna zmiana, Jezus podziękował. Nie po fakcie, przed. Ten moment jest niewygodny dla wielu ludzi, ponieważ burzy głęboko zakorzenioną logikę ludzkiego umysłu. Logikę mówiącą, najpierw otrzymujesz, potem dziękujesz. Najpierw pojawia się rozwiązanie, potem wdzięczność. Najpierw przychodzi obfitość, dopiero potem zmienia się twój stan wewnętrzny. Tam jednak kolejność została odwrócona. Wdzięczność nie była reakcją na cud. Była zapalnikiem cudu. I to ujawnia coś znacznie głębszego niż się wydaje. Wdzięczność w tamtym kontekście nie była emocją. Była pozycją świadomości. Ten gest komunikował coś bardzo wyraźnego. Dla mnie to już wystarcza. Dla mnie to już jest rozwiązane. Dla mnie brak nie ma władzy. Podczas gdy wszyscy widzieli w pięciu chlebach i dwóch rybach problem, Jezus traktował je jak zaopatrzenie. Podczas gdy tłum widział granice, on widział potencjał. Podczas gdy ludzka logika widziała niedostatek, podwyższona świadomość widziała przepływ. I właśnie tutaj większość ludzi się zatrzymuje. Bo potrafią dziękować dopiero wtedy, gdy rzeczywistość się zmienia. Tymczasem rzeczywistość zmienia się dopiero wtedy, gdy najpierw zmienia się stan wewnętrzny. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest w porządku. Nie chodzi o zaprzeczanie trudnościom. Chodzi o wybór tego, którą rzeczywistość uznajesz za dominującą. Wdzięczność na tym poziomie nie jest pasywna, jest cichą komendą. Mówi do systemu życia: działam z poziomu obfitości, a nie braku. A wszystko, co działa z poziomu obfitości, się rozmnaża. Wszystko, co działa z poziomu braku, się kurczy. To prawo pojawia się wielokrotnie w tekstach biblijnych, lecz rzadko bywa w ten sposób wyjaśniane, ponieważ jest niewygodne. Przenosi odpowiedzialność do wewnątrz. Pytanie, które pozostaje, jest proste, ale potężne. W jakich obszarach swojego życia czekasz, aż najpierw będziesz mieć, aby dopiero potem dziękować, podczas gdy to właśnie wdzięczność wcześniej może być tym, czego najbardziej brakuje?
W kolejnej części porozmawiamy o tym, jak ten wewnętrzny wybór tworzy realny efekt w świecie fizycznym i dlaczego świadomość zawsze poprzedza manifestację. Istnieje prawda, która przenika całą Biblię, nawet jeśli nie jest wypowiedziana wprost. Rzeczywistość zewnętrzna nigdy nie prowadzi. Ona zawsze odpowiada. Nic nie manifestuje się najpierw w świecie fizycznym. Wszystko zaczyna się na poziomie bardziej subtelnym, niewidzialnym, cichym. Zanim nastąpiło rozmnożenie, zmiana już zaszła wewnątrz. Zanim chleb stał się obfity, świadomość już była w stanie obfitości. I to nie jest symboliczne, to jest strukturalne. Większość ludzi próbuje rozwiązywać życie z zewnątrz do wewnątrz. Czekają, aż pojawią się pieniądze, by poczuć się bezpiecznie. Czekają, aż problem zniknie, by zaznać spokoju. Czekają, aż sytuacja się poprawi, by w końcu zaufać. Tymczasem nauczanie jest dokładnie odwrotne. Jezus nie czekał, aż woda stanie się ziemią, by po niej chodzić. Chodził tak, jakby już była ziemią. Piotr zaczął tonąć dokładnie w momencie, gdy pozwolił, aby jego świadomość opadła do poziomu strachu. Schemat jest zawsze ten sam. Gdy świadomość się podnosi, rzeczywistość podąża za nią. Gdy świadomość opada, rzeczywistość staje się ciężka. To nie jest ślepa wiara. To jest wewnętrzne zestrojenie. Podwyższona świadomość nie ignoruje problemu. Ona po prostu nie uznaje go za ostateczny autorytet. Dlatego w tamtym momencie brak nie miał mocy, ponieważ nie został wewnętrznie uznany. Podczas gdy wszyscy reagowali na niedostatek, Jezus działał z poziomu pewności, a pewność nie reaguje. Pewność prowadzi. To trudne do przyjęcia dla tych, którzy zostali uwarunkowani do myślenia, że życie im się przydarza, a nie że wypływa z nich. Jednak Biblia, czytana uważnie, pokazuje dokładnie coś przeciwnego. Według twojej wiary niech ci się stanie. Nie później. Teraz. Wiara w tym kontekście nie jest religijnym przekonaniem. Jest wewnętrznym stanem przyjętym jako prawda. A wszystko, co zostaje przyjęte wewnętrznie, nieuchronnie zaczyna odbijać się na zewnątrz. Dlatego dwie osoby mogą przeżywać tę samą sytuację i mieć zupełnie różne rezultaty. To nie jest kwestia scenariusza. To jest kwestia świadomości, z jaką w niego wchodzą. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie we właściwym momencie, zostaw komentarz. A jeśli chcesz dalej zgłębiać tego rodzaju świadomość zastosowaną w prawdziwym życiu, zasubskrybuj kanał. W kolejnej części porozmawiamy o dokładnym momencie, w którym ta świadomość przechodzi w działanie i dlaczego działanie z niewłaściwego miejsca całkowicie blokuje przepływ obfitości.
Istnieje częsty błąd, gdy mówi się o wierze, świadomości i obfitości. Wielu ludzi wierzy, że wystarczy myśleć właściwie i czekać. Tymczasem tekst biblijny pokazuje coś znacznie precyzyjniejszego. Po wdzięczności, po wewnętrznej pewności przyszło działanie. Jezus nie stał bezczynnie, czekając, aż chleb sam się rozmnoży. Zaczął go łamać, zaczął go rozdawać. I ten szczegół jest decydujący. Działanie nie wypłynęło ze strachu, nie wypłynęło z presji, nie wypłynęło z desperackiej próby rozwiązania problemu. Wypłynęło z pewności. Właściwe działanie nie rodzi się z lęku. Rodzi się z wewnętrznego zestrojenia. Gdy działasz z poziomu braku, każdy ruch niesie napięcie, wątpliwość i pośpiech. Lecz gdy działasz z poziomu obfitości, każdy ruch niesie zaufanie, jasność i kierunek. Jezus nie łamał chleba w obawie, że go zabraknie. Łamał go jak ktoś, kto już wiedział, że jest go wystarczająco dużo. Ta różnica zmienia wszystko. Biblia jasno pokazuje, że rozmnożenie następowało w trakcie łamania chleba. Nie przed, nie po. Przepływ aktywuje się w ruchu. I tutaj pojawia się punkt, którego niemal nikt nie dostrzega. To nie ilość chleba stworzyła obfitość, lecz gotowość działania tak, jakby obfitość była już zagwarantowana. Ta zasada powtarza się w całym ludzkim doświadczeniu. Ludzie, którzy prosperują, nie czekają, aż poczują absolutne bezpieczeństwo, aby zacząć działać. Działają z wewnętrznego przekonania, które wyprzedza rezultaty. Ludzie, którzy pozostają uwięzieni, zazwyczaj czekają na idealny scenariusz. Ale ten scenariusz nigdy nie nadchodzi. Właściwe działanie nie musi być wielkie. Musi być spójne. Może to być prosty krok, mały gest, decyzja odkładana z powodu strachu. Gdy działanie rodzi się z właściwego stanu wewnętrznego, staje się kanałem, a wszystko, co przepływa przez wyrównany kanał, ma tendencję do wzrostu. W kolejnej części porozmawiamy o tym, co najbardziej blokuje ten przepływ, nawet wtedy, gdy człowiek wierzy, dziękuje i działa, oraz dlaczego tak często obfitość zatrzymuje się w połowie drogi. Wiele osób robi niemal wszystko poprawnie. Wierzą, dziękują, nawet działają, a mimo to przepływ się zatrzymuje. Dzieje się tak dlatego, że istnieje cicha, niemal niewidoczna blokada, która nie znajduje się w świecie zewnętrznym, lecz we wnętrzu każdego człowieka. Jest nią blokada poczucia zasługiwania. Biblia nie mówi o tym wprost, ale wielokrotnie pokazuje ludzi, którzy nie potrafią przyjąć tego, co już jest dostępne. Nie dlatego, że Bóg powstrzymuje, lecz dlatego, że ludzki umysł zamyka kanał.
Obfitość nie zatrzymuje się z powodu braku zaopatrzenia. Zatrzymuje się, ponieważ napotyka opór. W historii rozmnożenia chleba tłum po prostu przyjął, nie kwestionował. Nie czuł się niegodny, nie próbował kontrolować procesu, był otwarty. W codziennym życiu jednak wiele osób nosi w sobie ciche zdania. To nie jest dla mnie. Nie zasługuję na tak wiele. To później się źle skończy. Coś mi to odbierze. Te myśli nie wydają się groźne, ale tworzą wewnętrzne pole skurczu. To tak, jakby próbować napełnić naczynie z zamkniętą pokrywą. Obfitość wymaga przestrzeni wewnętrznej. Jezus nigdy nie nauczał, że trzeba błagać. Uczył, że trzeba ufać. A zaufanie obejmuje pozwolenie sobie na przyjęcie bez poczucia winy, bez lęku, bez autosabotażu. Gdy działasz, ale wciąż wierzysz, że coś złego się wydarzy, przepływ zwalnia. Gdy dziękujesz, ale oczekujesz straty, kanał się zwęża. Gdy pragniesz, ale czujesz się niegodny, energia nie znajduje drogi. To jedno z najtrudniejszych nauk, ponieważ wymaga wewnętrznej uczciwości. Przyjmowanie nie jest biernością, jest duchową dojrzałością. Jest uznaniem, że przepływ nie zależy od twojego skrajnego wysiłku, lecz od twojego zestrojenia. I oto potężny punkt. Gdy kanał jest otwarty, obfitość nie przychodzi w chaotycznym nadmiarze. Przychodzi w równowadze. Dlatego po tym, jak wszyscy się najedli, pozostały kosze. Nie z powodu marnotrawstwa, lecz jako znak ciągłego przepływu. W kolejnej części porozmawiamy o tym finalnym symbolu, o resztkach i o tym, co ujawniają na temat prawdziwego stanu obfitości, na który wskazuje Biblia. Szczegół niemal zawsze pomijany w tej historii niesie jedną z najgłębszych wiadomości całej Biblii. Po tym, jak wszyscy jedli, po tym, jak potrzeba została zaspokojona, po tym, jak cud się wydarzył, pozostało dwanaście koszy. Nie był to przypadkowy nadmiar, nie było to marnotrawstwo i z pewnością nie był to zbieg okoliczności. Resztki były pieczęcią nauki. Gdyby rozmnożenie zakończyło się dokładnie w momencie zaspokojenia głodu, przesłaniem byłoby jedynie przetrwanie. Ale to, co zostało pokazane, było obfitością. Biblia nie uczy jedynie, że istnieje wystarczająca ilość zaopatrzenia. Ujawnia, że gdy przepływ zostaje prawidłowo aktywowany, on trwa. Ludzka logika myśli w kategoriach niedoboru. Lepiej zachować. Później może zabraknąć. To może się skończyć. Podwyższona świadomość działa na innej częstotliwości. Przepływ się nie kończy. Zaopatrzenie nie zależy od chwili. Źródło nie wysycha. Dwanaście koszy symbolizuje pełnię. Symbolizuje kompletne cykle. Symbolizuje ciągłość. Jezus nie stworzył jedzenia tylko na tamten moment. Zademonstrował stan umysłu i ducha, w którym zaopatrzenie przekracza pilną potrzebę.
Ten szczegół uczy czegoś kluczowego. Gdy aktywujesz przepływ we właściwy sposób, nie przychodzi on tylko po to, by rozwiązać problem. On zmienia wzorzec twojej rzeczywistości. Większość ludzi żyje, prosząc o punktowe rozwiązania, spłacić dług, opłacić rachunek, wyjść z kryzysu. Ale nauczanie biblijne wskazuje na coś większego. Stan wewnętrzny, w którym kryzys przestaje się powtarzać. Resztki są znakiem, że wyszedłeś z trybu alarmowego i wszedłeś w tryb przepływu. I to zmienia wszystko. Gdy żyjesz oczekując kolejnego braku, nadal tworzysz cykle braku. Gdy żyjesz ze świadomością, że źródło jest stałe, nadmiar zaczyna pojawiać się naturalnie. Pytanie nie brzmi, jak rozmnożyć. Pytanie brzmi, czy żyjesz z poziomu źródła, czy z poziomu pilności? W kolejnej części pokażemy, jak zastosować tę zasadę dzisiaj, w sposób praktyczny, bez mistycyzmu i bez zaprzeczania rzeczywistości. Wszystko, co zostało dotąd ujawnione, prowadzi do jednego prostego i transformującego punktu. Obfitość nie jest wydarzeniem zewnętrznym, lecz utrzymywanym stanem wewnętrznym. I można go aktywować teraz. Pierwszym krokiem jest zmiana punktu wyjścia. Przestań zaczynać od problemu. Zacznij od źródła. Zanim podejmiesz jakiekolwiek działanie, dostrój świadomość. Nie jak z tego wyjść, lecz z jakiego stanu wewnętrznego działam. Drugim krokiem jest użycie tego, co już masz. Nie czekaj na idealny scenariusz. Jezus nie prosił o więcej chleba. Pracował z tym, co było dostępne. Przepływ odpowiada na ruch, nie na oczekiwanie. Trzecim krokiem jest działanie bez lęku. Lęk rodzi się z pilności. Przepływ rodzi się z zaufania. Działanie w lęku próbuje kontrolować rezultat. Działanie w zestrojeniu współpracuje z procesem. Czwartym krokiem jest praktykowanie wdzięczności przed rezultatem. Nie jako przesąd, lecz jako wyrównanie. Wdzięczność komunikuje podświadomości. Jesteśmy bezpieczni. A bezpieczny system tworzy lepiej. Piątym krokiem jest pozwolenie sobie na przyjmowanie. Bez poczucia winy, bez lęku, bez przewidywania straty. Przyjmowanie jest wewnętrznym treningiem. Im bardziej akceptujesz mały przepływ, tym bardziej przepływ się rozszerza. I oto punkt końcowy. Biblia nie uczy zależności. Uczy zestrojenia. Gdy zmienia się świadomość, zmienia się wzorzec. Gdy zmienia się wzorzec, rezultaty podążają za nim. Rozmnożenie chleba nie było odosobnionym cudem. Było praktyczną lekcją tego, jak rzeczywistość reaguje na określony stan wewnętrzny. I ten stan nie należy do przeszłości. Jest dostępny teraz. Gdy podtrzymujesz źródło, przepływ podtrzymuje się sam.
Być może po tym wszystkim, co właśnie usłyszałeś, coś stało się jasne w cichy sposób. Nigdy nie brakowało zaopatrzenia, nigdy nie brakowało mocy, nigdy nie brakowało dostępu. Zawsze brakowało świadomości. Historie biblijne nie zostały zapisane po to, by imponować, straszyć czy tworzyć zależność. Zostały pozostawione jako mapy. Mapy do stanów wewnętrznych, które zmieniają sposób, w jaki rzeczywistość na ciebie odpowiada. Rozmnożenie chleba nie było wydarzeniem odległym w czasie. Dzieje się za każdym razem, gdy ktoś przestaje działać z poziomu strachu i zaczyna działać z poziomu źródła. Gdy przestajesz patrzeć tylko na to, co małe. Gdy używasz tego, co masz, bez pogardy. Gdy dziękujesz przed potwierdzeniem. Gdy działasz bez desperacji. Gdy pozwalasz sobie przyjmować bez poczucia winy. W tym dokładnym momencie wzorzec się zmienia. Biblia nigdy nie obiecywała braku wyzwań. Ujawniła, jak iść ponad nimi. Jezus nie nauczał duchowej biedy. Nauczał świadomej obfitości. I co najważniejsze, nigdy nie powiedział, że to jest zarezerwowane tylko dla Niego. Zademonstrował to, aby mogło być powielone. Jeśli istnieje jedna prawda, która przenika wszystkie te historie, jest nią ta. Rzeczywistość odpowiada na utrzymywany stan wewnętrzny, nie na desperacką prośbę. Gdy podtrzymujesz źródło, przepływ trwa. Gdy podtrzymujesz strach, brak się powtarza. Nic tutaj nie wymaga ślepej wiary, wymaga obserwacji, świadomości, wyboru. Być może jutro nie zobaczysz natychmiastowych zmian, ale jeśli twój punkt wyjścia zmienił się dzisiaj, droga nie jest już taka sama. I to jest jedyne, co naprawdę się liczy. Jeśli ta treść miała dla ciebie sens, zachowaj tę wiadomość. Wróć do niej, gdy pilność spróbuje przejąć kontrolę. A jeśli chcesz dalej odkrywać te zapomniane kody, które przenikają Biblię, wiesz już, gdzie znaleźć kolejny krok. Przepływ nie skończył się tutaj. Dopiero zaczął być przypominany. Jeśli ta treść do ciebie przemówiła, rozważ subskrypcję kanału. Tutaj odkrywamy duchowe kody, które zawsze były przed nami, lecz niemal nikt nie wyjaśnia ich jasno.